Witam Ciebie serdecznie. Cieszę się, że znowu tutaj zaglądasz. Zapewne się uśmiechnąłeś nieraz, kiedy próbuję grać i gdzieś moja ręka na gryfie nie trafia tam, gdzie trzeba na struny. Cóż, to jest normalne, kiedy jest przerwa w czymkolwiek. Jeżeli robimy coś całkiem nieźle, a potem mamy przerwę, cokolwiek by to nie było, to niestety później trzeba czasami zacząć prawie od początku. Chociaż pamięć w mięśniach i gdzieś tam w sercu jest długo, niemniej warto powracać. Dlaczego ja tutaj to mówię? Wielu z nas, wielu z Was na pewno gdzieś muzykę zahaczyło o muzykę, o śpiew, o granie na jakimś instrumencie i wspaniale. Czasami bywa tak, że te instrumenty są odłożone, leżą gdzieś tam w kącie, zakurzone. Tak dokładnie jest na moim przykładzie i właśnie gitarka często jedna czy druga sobie stała, a ja czasami gdzieś tam zerknąłem. Warto, kochani, wracać do instrumentu, warto, jeżeli coś robiliśmy, co nas wprawiało w dobry nastrój i również dla drugich było czymś miłym, to warto do tego wracać. Czasami dobrze jest, zauważyłem, samemu bez żadnych świadków otoczenia robić to dla siebie, dla siebie. Czy to będzie śpiew, jakiś wokal, nucenie, co kiedyś robiliśmy, czy to będzie granie na jakimś instrumencie, obojętnie jakim. A może jesteś osobą, która zaczyna lub myślisz zacząć grać na jakimś instrumencie. Wspaniale, dobrze właśnie, że o tym myślisz. Również początki mogą być bardzo trudne, bardzo nieudolne, tak zresztą jak i u mnie. Na pewno jak jedna osoba uśmiechnęła się, kiedy tam moja ręka gdzieś tam nie tak akord chwyta, nie szkodzi, to nawet się cieszę, że ktoś się uśmiechnął. Ale chcę Ci tutaj zapewnić, że wielu z nas myśli czasami o powrocie, tak jak i ja nieraz, żeby wrócić do instrumentu, żeby się po prostu rozśpiewać. Pamiętam czasy, kiedy gitara była często w moim ręku i zdarzało się, że podróży z rodzinnych stron wracałem i na przykład potrafiłem jedną całą noc przegrać 8 godzin bite przy gitarze i robiłem to specjalnie tylko dla siebie. Nie miałem żadnych osób, które by słuchały, skomentowały i tak dalej, nie? I dobrze, kiedy to robimy. Powroty bywają różne. Zdarza się, że osoby są nawet wśród bliskich nie do końca cierpliwe czy życzliwe i powiedzą: o, tu fałszujesz, tam zrobisz coś źle, po co w ogóle tam to próbujesz robić. Nie przejmujmy się, czasami dobrze jest bez tych właśnie osób gdzieś zamknąć się i samemu, sam dla siebie, czy to będzie gwizdanie jakiejś melodii, śpiewanie, granie na jakimkolwiek instrumencie. Warto wracać, warto robić to dla siebie. Zrób to dla siebie, żebyś to ty właśnie Czuł się z tą muzyką jakąkolwiek, czy granie na instrumencie dobrze. Z czasem może inni będą chcieli posłuchać i powiedzą, o jak fajnie ci to wychodzi i tak dalej. Także kochani, cokolwiek nie robiłeś w przeszłości, albo miałeś postanowienie coś zacząć, cokolwiek zacząć. Może to być na przykład jakieś ćwiczenie, może rzucenie jakiegoś nałogu. Próbowałeś, nie wychodziło ci. Wracaj. Warto wracać i ponownie zaczynać, aby coś nam wychodziło. Zrób to, taki test 30 dni każdego dnia po ileś tam minut, na przykład 15 minut, 20. Ale zrób to 30 dni. Zasada małych kroków. I zobaczysz, jak to zacznie tobie sprawiać przyjemność. A czasem otoczeniu myślę, że też. Życzę tobie powodzenia. Wracajmy do dobrych nawyków, do dobrych rzeczy, do muzyki, żeby ten świat był nieco weselszy. Miłego i do usłyszenia. A na koniec coś zaśpiewam i zagram, co pewnie już słyszeliście, że gdzieś tam próbowałem. Kochać to niełatwo powiedzieć. Kochać to nie pytać o nic, bo miłość jest niepokojem, nie zna dnia, który ma się powtórzyć. Trzymajcie się i miłego próbowania oraz powracania.